Dzień dobry, Edi Pyrek, A I Impact. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Michał Dziwniel. Człowiek, Dziwniel, tak, <laughs> człowiek, który zajmuje się z jednej strony, jest produktowcem, z drugiej strony zajmuje się też wszelkiego rodzaju produktami cyfrowymi, które wkraczają teraz do świata, a ostatnio pracuje dla firmy Phobos, która robi bardzo dziwne rzeczy, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju lęki, obawy i parę innych rzeczy, zresztą za chwilę o tym powiesz.
Zgadza się.
Więc jeżeli cię mogę prosić kilka słów, czym się w ogóle zajmujesz, kim jesteś i czym zajmuje się Phobos?
Ja od, można powiedzieć, że od siedemnastu lat tworzę startupy technologiczne oparte przede wszystkim o ideę cyfrowych bliźniaków, czyli produktów, które uzupełniają i komple-, kom-, działają komplementarnie w stosunku do świata rzeczywistego.
Mhm.
Co to w praktyce oznacza? Oznacza to, że nie zastępujemy ludzi, tylko tworzymy narzędzia, które mają swoje odniesienie w świecie rzeczywistym, przenosimy je do świata cyfrowego po to, żeby ułatwiać i optymalizować pracę ludzką. Tak? I teraz przechodząc płynnie do projektu Phobos, projekt Phobos jest cyfrowym bliźniakiem terapii ekspozycyjnej.
Coś więcej, jeżeli możesz powiedzieć?
Jasne. Terapia ekspozycyjna polega na tym, że kiedy się czegoś bardzo boisz albo kiedy czegoś się bardzo obawiasz, jedyną metodą, żeby przestać się tego bać albo przede wszystkim opanować swój lęk przed tego typu rzeczą, jest w sposób kontrolowany wystawienie się na ten lęk.
Czyli rozumiem, jeżeli się obawiam teściowej, to powinienem po prostu co, spokojnie tak na przykład przychodzić na Boże Narodzenie, mówię, mamusiu, teraz dziesięć minut, następnym piętnaście minut, potem dwadzieścia.
Tak, ponieważ wtedy zachodzi proces habituacji mózgu, czyli twój mózg, przyzwyczajając się do pewnego doświadczenia, zaczyna rozumieć, że nie jest to groźne.
Super.
Przez co twój lęk, który jest najczęściej twoją projekcją na daną sytuację, czyli nie jest...
No tak, bo jest różnica pomiędzy lękiem a strachem przecież.
Tak, jest coś takiego jak teoria świata umówionego. To znaczy, że to, że dzisiaj ta szklanka ma wodę, to jest umowa między tobą a mną, że my tak na to patrzymy. Tak samo jest z lękami, czyli że jeżeli ty boisz się pająków, to ty nie boisz się pająka jako takiego, tylko pewnych emocji, które się pojawiają w związku z tym pająkiem.
Okej.
Pająk jest triggerem lęku. I teraz
Okej, czyli moja teściowa jest triggerem jakichś moich... Po, jakichś po...
jakichś lęków związanych na przykład z nieprzepracowanymi zdarzeniami z dzieciństwa albo z, nie wiem, z, z, niepre-, z nieprzepracowaną em, jakąś, jakąś obawą przed kobiet, silnymi kobietami na przykład, tak? I teraz jedyną metodą, żeby przekonać twój mózg, który cię oszukuje, bo projektuje ci lęk po to, żebyś uniknął potencjalnego niebezpieczeństwa, które w praktyce może nie istnieć, ponieważ ono jest z przeszłości, a nie ze świata, ze świata teraźniejszego, no to twój mózg wysyła ci sygnał ostrzegawczy, który jest lękiem. Lęk to jest sytuacja, która mobilizuje człowieka tylko do jednej z dwóch czynności, czyli atakuj albo uciekaj.
Tak.
I teraz lęk powoduje, że ty interpretujesz daną sytuację jako wyobrażenie, które jest de facto projekcją z przeszłości, tak?
Mhm.
Czyli jedyną metodą, żeby przekonać twój mózg do tego, że to nie jest groźne, to jest przejście tak zwanego procesu habituacyjnego, to znaczy wyeksponowanie się na ten lęk w sposób kontrolowany, w warunkach kontrolowanych, kilkukrotnie albo na przykład kilkudziesięciokrotnie, po to, żeby przekonać twój umysł, że to zdarzenie, które było pierwotnie triggerem tego lęku, nie spowodowało żadnego, żadnej konsekwencji.
Okej, czyli Kiedyś na przykład, jeżeli byłby to lęk przed pająkami lub lęk przed teściową, to robiłby to w ten sposób, nie wiem, zamykałbyś mnie w pokoju z teściową slash z pająkami.
Tak.
Na pięć minut, dziesięć, piętnaście, podwyższając, żebym w pewnym momencie zaakceptował, zrozumiał.
Tak. Tak. Podwyższając ten poziom trudności, no bo pewnym, na, na pewno
Tak. Czyli na początku teściowa jest w rogu pokoju, potem jest coraz bliżej, coraz bliżej, aż w pewnym momencie bierze mnie za rękę.
na przykład. Na przykład, albo na przykład w ogóle zaczyna wchodzić z tą w jakiś dialog, a na, a na przykład w danym momencie, początkowo jest to tylko i wyłącznie ta pozycja obserwatora, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli tak samo jest ułożony Phobos, czyli że pierwsze etapy tych habituacji to jest zawsze pozycja pasywnego obserwatora, czyli bycia w komforcie, obserwowania danej sytuacji w sposób zewnętrzny bez bezpośredniego uczestnictwa w nim.
Mhm. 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 Mhm.
I dopiero później, kiedy ten proces oswojenia się z obecnością, oswojenia się z obserwacją sytuacji, następuje to zjawisko habituacji, czyli poziom lęku subiektywnego, czyli S U D, to jest tak zwany parametr lęku subiektywnego, jest wyraźnie niższy niż przed, przed ekspozycją, czyli w momencie, kiedy mówisz, wyobrażasz sobie, boję się teściowej, oceniasz to w skali zero sto i na przykład stwierdzasz, że jest to siedemdziesiąt, a po sześciu tego typu habituacjach stwierdzasz, że to jest pięćdziesiąt, czyli obniżył się ten twój poziom lęku, to dopiero wtedy możemy przejść dalej, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli założenie jakby całej te, te terapii ekspozycyjnej polega na reagowaniu bezpośrednio na subiektywne odczucie pacjenta.
Mhm. Mhm.
Jest to element terapii w nurcie poznawczo-behawioralnym, czyli tak zwanego C B T, które jest, która jest najbardziej przebadaną i najbardziej zmatema-, zmatema-, zmatematyczną formą terapii, ponieważ opiera się na parametrach, które w, w określony sposób oddziałują, możemy roz-, możemy zbadać i stwierdzić, tak?
Mhm. Można zbadać.
Czyli um, pacjent jest cały czas um, uświadamiany w zakresie pewnego procesu, któremu jest poddawany i jakie metryki są do niego przypisane po to, żeby móc określić, w którym momencie procesu się znajduje.
Okej, i w-, to samo robicie z-, w ramach, e, Phobosa i pracując tylko z virtual reality.
Tak.
Czyli to rozumiem, że to zamiast wpakować mnie do pokoju, zakładasz mi okulary, w którym się pojawia pająk, ewentualnie slash moja teściowa i powoli cały czas podwyższasz działanie.
Tak. Tak, przy czym nie jest to aż tak proste, jak powiedziałeś, to znaczy zacznijmy od, od, od startu. Punktem wyjścia, dlaczego w ogóle użyć V R-u, jest to, że w procesie terapeutycznym mamy dwa rodzaje ekspozycji.
Mhm.
Mamy ekspozycję wyobrażeniową, czyli wyobrażamy sobie daną sytuację i tutaj jest mnóstwo technik. Możemy na przykład nagrać swój głos opisujący tą sytuację, możemy napisać to na kartce, narysować i potem sobie to przywracać, oglądać i w ten sposób się eksponować.
No.
To jest jedna metoda. Drugą metodą jest tak zwana metoda in vivo, polegająca na tym, że terapeuta na przykład kiedy boisz się jeść w miejscach publicznych, co jest wbrew pozorom nie takim rzadkim zjawiskiem, bo na przykład masz zaburzony stosunek do jedzenia w ogóle, na przykład cierpiałeś kiedyś na anoreksję albo coś w tym rodzaju, to terapeuta idzie z tobą do tej restauracji i spożywa z tobą ten posiłek po to, żebyś ty się czuł bezpiecznie, bo masz kogoś, kto cię zna, rozumie twój problem i, i, i tam jest.
Mhm.
I jednocześnie jakby przechodzi przez ten proces jakby tej ekspozycji lękowej razem z tobą, tak?
Mhm.
Tylko że w obu tych, te, te dwie metody mają różne, ale dosyć spójne ze sobą wady. Pierwsza z nich polega na tym, że ona jest abstrakcyjna, czyli ta, tera, te, teory, ta ekspozycja wyobrażeniowa jest, no właśnie, jest nałożony filtr tej, tego twojego wyobrażenia, czyli skala tej ekspozycji nie jest kontrolowana, no bo ta skala jest, odnosiłem się do tej teorii rzeczywistości umówionej, no, opisujesz coś, co może być w ogóle nierzeczywiste, tak?
Wyobrażam. Mhm. Tak.
I jakby eksponujesz się na zjawisko nierzeczywiste, a z drugiej strony, jeżeli eksponujemy się in vivo, to mamy cały komponent jakby trudności tego procesu, tak? Czyli że no, terapeuta nie zawsze ma czas, możliwość a tak, i tak dalej.
Muszę z nim wyjść, muszę mieć czas, muszę mieć restaurację i tak dalej.
Pacjent też nie zawsze ma czas, możliwość, bo coś tam.
Aha.
I teraz synergia tych dwóch elementów zachodzi w V R-ze. To znaczy my dzisiaj jako Phobos tworzymy filmy trzysta sześćdziesiąt, które są tą ekspozycją, czyli tworzymy, my to nazywamy środowiska integracyjne, czyli miejsca, w których terapeuta może eksponować pacjenta na określoną przestrzeń lęku i na tej podstawie budować scenariusz terapeutyczny. Czyli dzisiaj bierzemy z tej części wyobrażeniowej jasną informację od pacjenta, czego on się boi i jakie jest jego wyobrażenie o tym lęku. Z terapii in vivo bierzemy symulację warunków rzeczywistych do tej ekspozycji i łączymy to w V R-ze.
Mhm. Czyli chcesz mi powiedzieć, że dzięki temu, że mamy tą cyfryzację, tworzenie tego digital twinów, jesteśmy w stanie połączyć dwa rodzaje terapii, które do tego czasu były oddzielone.
Mhm.
Czyli jesteśmy, czyli to jest lepsze.
Jesteśmy w stanie połączyć dwie metody tej samej terapii.
Dwie metody, tak, tak, przepraszam cię bardzo, dwie metody, masz rację.
Mhm.
E, czyli chcesz mi powiedzieć, że ten, ten, ten mały, te okularki załatwiają mi własnego terapeutę, którego muszę, z którym się muszę umówić, chodzić na sesję, plus pracę z długopisem, wyobrażeniem sobie wieczorem w nocy, że idę do restauracji albo spotykam się z moją teściową.
Odpowiedź nie jest znowu tak oczywista, ponieważ ona nie zastępuje pracy terapeuty, czyli to nie jest twoja terapia, to jest wspomaganie pracy terapeuty.
Czyli to jest wspomaganie. Czyli ja też potrzebuję mieć terapeutę.
Oczywiście, ponieważ kluczową rzeczą, która jest w naszej aplikacji istotna, to to, że terapeuta nadaje kontekst tej ekspozycji, to znaczy kontroluje tą ekspozycję sobą.
Okej, czyli ja na przykład przychodzę do terapeuty, chodzę raz w tygodniu, dodatkowo mam takie okulary, które, nie wiem, wypożyczam, kupuję sobie cokolwiek w domu i sobie nad tym pracuję?
Przychodzisz do terapeuty, który posiada takie okulary, pracujesz nad tym z nim w jego obecności, ale jednocześnie w bardzo specyficznych case'ach jesteś w stanie wziąć to do domu i zrobić tą samą ekspozycję, na przykład z terapeutą, który dba o ciebie online, czyli jakby jesteś, jest połączony z tobą na przykład przez jakiegoś Zooma, Google Meeta i patrzy, co, jak na to reagujesz.
Mhm. Mhm, mhm.
Dlaczego? Ponieważ terapia ekspozycyjna rządzi się takimi prawami, że szczególnie w skrajnych sytuacjach lękowych, na przykład lęków społecznych, e, ludzi, którzy mają bardzo wysoki poziom tego lęku, mogą reagować w, w początkowych fazach terapii bardzo różnie, czyli na przykład mogą mieć jakiś atak paniki, mieć jakieś odruchy bezwarunkowe, to się dzieje, tak? Są ludzie, którzy naprawdę poważnie cierpią na tego typu rzeczy, w związku z czym my co do zasady zalecamy, żeby szczególnie w momencie wdrożenia tego typu terapii terapeuta był obecny przy pacjencie.
Mhm.
Natomiast to, co to upraszcza, to poprawia skuteczność w czasie. To znaczy, że gdybyśmy dzisiaj mieli sytuację gabinetową, czyli ty jesteś terapeutą, ja jestem pacjentem i mielibyśmy tylko kartkę i długopis, ja bym pisał tę tą ekspozycję wyobrażeniową, to czas, który byłby potrzebny na przejście tej ekspozycji, bo ja muszę za każdym razem napisać, przeczytać i tak dalej, no byłby znacząco dłuższy, plus mniej efektywny, no bo moja wyobraźnia ma swoje ograniczenia, prawda?
Tak. Oczywiście.
W sytuacji, kiedy ja daję ci narzędzie, które w ciągu pięciu minut jest w stanie zrobić tobie ekspozycję, to po pierwsze masz bardzo realistyczny obraz, bo widzisz tutaj prawdziwych ludzi, prawdziwą sytuację. Dwa, masz mierniki efektywności, ponieważ mamy parę algorytmów, które mierzą efektywność w sposób obiektywny.
Znaczy, nie wiem, w jaki sposób mierzą, to znaczy
Już tłumaczę. Mamy trzy parametry. Mamy parametr tego S U D A, który jakby jest, pacjent jest pytany przez terapeutę i on wprowadza te dane do aplikacji, czyli poziom lęku obiektywny, subiektywnego przed i po ekspozycji. Mamy system badania aktywności pacjenta w aplikacji, czyli badamy jego gałkę oczną, na podstawie tego stwierdzamy, czy pacjent na przykład nie zamknął oczu, no bo to się to czasami się zdarza, że na przykład ktoś w lęku przed tym, że na przykład no nie chcę, żeby temu terapeucie było przykro, albo nie wiem, boję się mu powiedzieć, jak jest, no to zamykam oczy i udaję, że to oglądam i potem coś szyję w, w ramach opowieści.
przerażony jest.
A to urządzenie jakby pozwala i ten oprogramowanie pozwala na sprawdzenie tego, że on faktycznie zamknął te oczy i to terapeuta widzi. A trzecim komponentem jest to, czy pacjent jest aktywny podczas tej sesji. Co to w praktyce znaczy? To jest film trzysta sześćdziesiąt, który jest jakąś sytuacją. Więc pacjent nie może patrzeć tak jak ja teraz na ciebie, tylko powinien się rozejrzeć w lewo lub w prawo, zobaczyć te wszystkie sytuacje. Tam jest kilka mikrosytuacji, które składają się na tą ekspozycję.
Rozumiesz, na przykład mam problem z wystąpieniami publicznymi, no to nie wiem, wychodzę do sali, widzę, że ktoś gada, ktoś czyta gazetę, ktoś kaszle.
Albo obracam się na przykład do tego, co wyświetlam na slajdzie, prawda?
Tak.
To są naturalne odruchy, które powodują, że ta imersja jest jeszcze większa, tak?
Aha.
Czyli że no nie, sytuacja prawdziwa, czyli ta in vivo, nie polega na tym, że ty stoisz jak słup i patrzysz na ludzi, tylko no dokonujesz jakiejś interakcji z tym światem, tak? Czyli spoglądasz właśnie na tablicę, czy się prawidłowo wyświetla slajd, patrzysz na jakąś konkretną osobę, odpowiadasz na jakieś pytanie albo przyjmujesz jakiś feedback, nie? I to wszystko razem powoduje, że my, mając te scenariusze tak uszyte, żeby to właśnie tak wyglądało, jesteśmy w stanie stwierdzić obiektywnie, czy ten pacjent, czy temu pacjentowi to pomaga, czy to jest dobra dla niego metoda, czy on progresuje w tej terapii, ponieważ te wszystkie elementy, o których przed chwilą powiedziałem, trafiają do takiego algorytmu W A D, który został opracowany przez psychiatrów współpracujących z naszą, z naszym startupem, które rekomendują terapeucie kolejne ścieżki, kolejne akcje w trakcie, w trakcie tej terapii.
Okej.
Czyli że jeżeli na przykład ekstremalnie boisz się wystąpienia publicznego, załóżmy hipotetycznie, że tak jest, i um, Terapeuta decyduje, podejmuje decyzję, że chcecie też wystawić na poziom ekstremalny tego lęku, gdzie na przykład osoby siedzące w tej sali, do której przemawiasz, udzielają ci negatywnego feedbacku, że nie wiem, mówisz za cicho, niewyraźnie, nie słychać, nie, nie, temat jest w ogóle nie na, jest, mówisz nie na temat i tak dalej.
Mhm.
I pacjent się bardzo tego boi, tak? Jakby on jakby nie, nie był przygotowany na to i na, pod, i na przykład zamknął oczy ze strachu, plus miał bardzo wysoki poziom lęku. To algorytm zbada tą rzecz, jakby wyciągnie tą daną obiektywną i w aplikacji kontrolnej, czyli w tej części kontrolnej w pulpicie terapeuty wskaże rekomendację: ej, drogi terapeuto, chyba przegiąłeś, należy obniżyć e, poziom trudności.
Niech przestają w niego rzucać papierkami i obelskami.
Na przykład, albo na przykład niech tylko po prostu powiedzą, czy może mówić głośniej, nie? I to, i to jest wystarczające. I potem, kiedy on już się zhabituuje na ten scenariusz, że tylko go pytają, żeby mówić głośniej, to wtedy możemy przejść do poziomu bardziej ekstremalnego. Zgodnie z tym, co mówiłem o tej terapii in vivo, tak? Że zaczynamy od obserwacji, a dopiero potem wchodzimy w coraz głębszą interakcję z danym lękiem.
Super. Jak myślisz, czy myślisz, że to jest w ogóle jakiś kierunek na, na, na psychologię i psychiatrię w przyszłości? Bo dlaczego?
Myślę, że bardzo.
Bo, bo wiesz, z jednej strony my się boimy, raczej ludzie się boją terapeuty, bo mamy dwie, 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 dwie teraz informacje się ostatnio pojawiły. Jedne, że coraz więcej ludzi korzysta z czata jako terapeutę.
Tak.
I bardzo często popełnia czat błędy, bo on się dostosowuje, on ci mówi coś, nie tylko halucynuje, on się do, dostosowuje do tego, co chcesz ty, jak patrzysz, jakie pytania zadajesz i jak reagujesz na to, co się dzieje.
Halucynuję. Mhm.
Co więcej, ostatnio była bardzo śmieszna sytuacja z niejakim Hintonem, który dostał Nagrodę Nobla z A I. On się w jednym z wywiadów przyznał właśnie, że jest ofiarą A I i ofiarą terapeutycznych A I-ów. Dlatego, że okazało się, że bardzo często korzystamy z A I w relacji, kiedy ma, potrzebujemy pomoc w relacji z partnerem.
Mhm.
Więc on się dostosowuje, tak, mówi, stara cię nie rozumie, ty jesteś fajny, ona jest głupia i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że dokładnie ta sama sytuacja była z Hintonem. Czyli jego partnerka w czasie kłótni po prostu zaczęła korzystać z czata G P T, następnie zerwała z nim, pisząc mu list, że jesteś strasznym szczurem. On odpisał, nie czuję się szczurem. To chociaż to mnie lekko dotknęło, ale dokładnie został jego związek ojca A I został rozwiązany z powodu tego, że A I rozwalił mu relację. Czy nie widzisz tego zagrożenia, czy nie widzicie tego zagrożenia, że jednak ludzie będą w zły sposób korzystali zarówno z tego urządzenia, jak i w ogóle z konceptu pomocy psychologicznej przy, te, przy, przy pomocy terapeutów, trenerów, coachów A I-owych?
To jest bardzo dobry, dobry statement, który poczyniłeś, ponieważ
Zawsze mi to mówi chat G P T, jak mu coś pisze, mówi, bardzo dobre pytanie, wyjątkowo inteligentne.
to jest w ogóle dobra technika do zbudowania więzi z, z rozmówcą.
Oczywiście, że tak.
Natomiast zupełnie szczerze i uczciwie, Unia Europejska już widzi ten problem, to znaczy widzi problem, czy traktuje bardzo poważnie problematykę implementacji sztucznej inteligencji w ogóle do opieki zdrowotnej jako, jako komponentu. I powstał taki program, który nazywa się A I T Health, który właśnie ma na celu w warunkach laboratoryjnych testowanie rozwiązań opartych o A I, które w przyszłości mają służyć w różnego rodzaju procedurach klinicznych. My również jesteśmy częścią tego, tego programu, mimo że FOBOS sam w sobie jeszcze nie wykorzystuje żadnych technologii A I-owych i algorytm działa na zasadzie analizy parametrów liczbowych.
Mhm.
Natomiast mogę zdradzić, że pracujemy nad pewnymi komponentami doradczymi, czyli mm, naszym celem jest zbudowanie rozwiązania, czy budujemy rozwiązanie, które po prostu będzie te dane cyfrowe przetwarzało w jakąś rekomendację dla terapeuty, czyli będzie po prostu nie będzie mu doradzało, czy nie będzie terapeutyzowało, ale będzie po prostu elementem, który będzie podsumowywał sesję i dawał rekomendacje co dalej.
Mhm. A właśnie, czy nie boicie się też, że to też będzie w jakiś sposób zakłócone, że tutaj też mogą się pojawiać halucynacje, o których wspomniałem?
Dlatego właśnie jesteśmy w tym projekcie A I T Health, gdzie um, mogę, mogę ci nawet powiedzieć, że w Europie w tej chwili powstają laboratoria przyszpitalne w, w kilku, w kilku klinikach, między innymi na Słowacji, które są przeznaczone wyłącznie do takich testów, czyli tak naprawdę są warunki laboratoryjne, mamy zatrudnionych specjalistów do spraw A I, którzy badają te rozwiązania na różnego rodzaju tak zwanych corner case'ach i dopiero na tej podstawie stwierdzają, czy dany komponent, czy dane rozwiązanie w ogóle nadaje się do zastosowania w praktyce szpitalnej albo w praktyce terapeutycznej. I to jest w ogóle ciekawy problem, ponieważ my patrzymy na A I jako na zastępstwo człowieka. Bardzo często w przestrzeni medialnej pojawia się ta informacja o tym, że ta przestrzeń medialna daje taką narrację, tak, że A I zabierze nam pracę.
Tak.
Tak? Natomiast w, w problematyce szpitalnej i opieki zdrowotnej, w mojej ocenie, z, opieram to na to, się na tym, co, co słucham od tych ludzi, z którymi pracuję w kontekście Fobosa, zarówno na całym świecie, jak i, jak i, jak i w Polsce, jest bardzo dużo, nazwijmy to, czynności i prac, które gdzie A I może mieć zastosowanie i to będzie zastosowanie wspierające dla systemu, a nie zabierające pracę. No, y, dzisiaj powszechną wiedzą jest to, że jeżeli chodzi na przykład o psychiatrów, mamy dziecięcych na przykład w Polsce, jest ich olbrzymi niedobór, tak? Znaczy jakby czterystu, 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 czterystu psychiatrów.
Tak, jest, mamy kilk-, kilkuset, czterystu psychiatrów mamy dziecięcych, tak.
E, kolejki w szpitalach wszyscy znamy, nie?
Straszne to jest.
E, więc na przykład w takim przykładowym rozwiązaniem, o którym wiem w kontekście A I, jest próba stworzenia robota, który będzie triażował pacjentów, czyli kwalifikował ich jako do określonej kategorii w kontekście priorytetu przyjęcia na, na oddział.
Mhm.
I to są takie przykłady, taki, taki przykład, który pokazuje, że A I będzie raczej optymalizował narzędziem optymalizacyjnym w opiece zdrowotnej niż narzędziem, które je zastępuje. No, robot Da Vinci, którego na pewno wszyscy już kojarzymy, on już jest zakorzeniony trochę w świadomości, no nie jest A I-em, jest, musi być człowiek, który jest operatorem.
Tak.
Są oczywiście procedury, które są zautomatyzowane, natomiast zawsze w tej medycynie ta robotyzacja i cyfryzacja jest elementem wspierającym komponent ludzki, a nie go wykluczającym i moim zdaniem Wiele, wiele lat jeszcze tak nie będzie, nie? Czyli
Ale wiesz, patrząc na ilość błędów, jakie popełnia człowiek, ilość błędów, jakie popełnia sztuczna inteligencja i to nie tylko przy diagnozie, nie wiem, rentgenowskiej, jeżeli chodzi o guza i tak dalej, ale robiono bardzo fajne badania dotyczące ilości błędów, jakie popełnia człowiek. Nie wiem, czy też wiesz, ale w Chinach powstał cały szpital, który jest typowo A I-owy. Na początku chłopaki bawili się, że takie trochę startupowo i testowali. I teraz jest to praktycznie mówiąc szpital, gdzie tam dziewięćdziesiąt procent obsługi to są, to są też sztuczna inteligencja, która o wiele lepiej leczy, podejmuje lepsze decyzje i tak dalej, i tak dalej.
myślę, że e, czytałem o tym case'ie, o którym opowiedziałeś, natomiast myślę, że w kontekście chociażby takich złożonych rzeczy jak psychiatria, kardiologia, onkologia,
Tak, tutaj wiemy, że bardzo źle, jeżeli chodzi o psychiatrię, wiemy, że bardzo źle diagnozuje. Szczególnie jeżeli chodzi o próby samobójcze, depresję i tak dalej. Tutaj ma bardzo kiepskie wyniki.
tak, natomiast to wynika z wielu czynników, nie? Czyli to wynika przede wszystkim z tego, że jeszcze nie jest, że to są dziedziny wiedzy, które nie są aż tak dobrze usystematyzowane jak na przykład, nie wiem, kwestie onkologiczne. Nie mamy aż tak twardych procedur, bo psychika ludzka jest troszkę, funkcjonuje w troszkę innych wymiarach.
Mhm.
Próbujemy ją zmatematyzować, ale no jeszcze, jeszcze nie jest to ten, ten moment. Natomiast myślę co, co do zasady, że A I w medycynie, który ma podejmować decyzje kliniczne, to jest jeszcze etap, który w europejskiej świadomości leczenia jest bardzo daleko, z kilku powodów. Tak? Po pierwsze z tego powodu, że wiedza medyczna jest wiedzą empiryczną, czyli procedury są budowane na bazie konkretnych case'ów, które się wydarzyły, to znaczy jakby rekursywnie do tego podchodzimy, to jest jakby naturalny element tej dziedziny nauki, tej dziedziny wiedzy, że warstwa teoretyczna tutaj jest bardzo ograniczona na rzecz strefy praktycznej.
Tak.
A po drugie, myślę, że podchodzimy do tego problemu z troszkę, rzekłbym, może nie zaburzonej, ale może trochę błędnej strony. Znaczy, no dzisiaj problemem systemu opieki zdrowotnej w Europie nie jest brak technologii, tylko jest brak skutecznej optymalizacji ścieżki pacjenta, tak? Czyli mamy te wszystkie zjawiska takich jak tak zwani turyści medyczni, czyli ludzie, którzy chodzą po prostu do szpitala towarzysko, mamy problemy triażowania.
Tak. Nie wiem, czy wiesz, ale w Polsce jest ponad miliard y, y, wizyt medycznych rocznie.
Tak.
Biorąc pod uwagę, że tam trzydzieści parę milionów, biorąc pod uwagę, że jednak jest miliard wizyt medycznych, to świadczy o tym, że albo jesteśmy, albo mamy, jesteśmy naprawdę bardzo chorym społeczeństwem, albo naprawdę lubimy chodzić po lekarzach.
Lubimy chodzić po lekarzach, im, im starsi jesteśmy, tym bardziej. Spełniamy tam cele towarzyskie, społeczne i tak dalej. W związku z tym,
Czasami również medyczne. To nie zapomnij o tym, że czasami chodzimy do lekarza, żeby się wyleczyć, nie tylko żeby się spotkać.
a to oczywiście, oczywiście, że tak. Ja mówię teraz o tym, o tych, o tych problemach, nie?
Tak, tak, o turystykach, tak.
I teraz moim zdaniem ta, ta warstwa problemowa to jest właśnie ta przestrzeń na technologię, nie? Czyli absorpcja technologii w medycynie, a przede wszystkim w medycynie polegającej na opiece psychicznej, musi być nakierowana na selekcję tych przypadków, czyli stwierdzenia, kto realnie potrzebuje pomocy albo kto prawdopodobnie z jakimś dozą prawdopodobieństwa potrzebuje tej pomocy i pomaganie na poziomie proceduralnym. Natomiast dzisiaj z perspektywy delikatności to, tematu, jakim jest zdrowie psychiczne i e, gdzie empatia jakby żywego człowieka jest kluczowa jakby w procesie dochodzenia do, do zdrowia, no wydaje mi się, że próba budowania wniosków, że całkowicie zastąpimy człowieka jakimś A I-em, który nas będzie diagnozował.
Mhm. Nie całkowicie, tylko zastanawiam się, wiesz, gdzie, gdzie jest, w jaki sposób rozwiązać te kilka rzeczy. Czyli z jednej strony lęk człowieka przed tym, żeby zamiast leka-, właśnie wchodzi w relację z, z technologią, no nie, bo jednak bardzo pracujemy ten human touch, więc bardzo mi się podoba, że w Fobosie łączycie te dwie rzeczy.
Tak.
Że ona jest po prostu takim dodatkowym narzędziem, ta sztuczna inteligencja. Technologia jest dodatkowym narzędziem, które pomaga przyspieszyć proces leczenia.
Wiesz co, myślę, że myślę, że tak, możemy tak to nazwać.
Czyli taki lepszy stetoskop.
Myślę, że przede wszystkim Phobos to jest technologia, która uświadamia terapeutom przede wszystkim to, że absorpcja technologii w ich praktyce polega na tym, że oni nadal muszą pracować. To znaczy, że ten na koniec dnia, kiedy...
Smuteczek.
Proszę?
Smuteczek.
Na koniec dnia, no tutaj możemy dyskutować jakby o, o, o wizerunku zawodu psychologa i jego regulacjom i, i tak dalej. Na szczęście no my w Fobosie na całym świecie pracujemy z terapeutami, którzy rzeczywiście...
Bo właśnie, bo pracujecie na całym świecie, to nie jest tylko polski produkt.
Tak, znaczy produkt jest powstał w Polsce, natomiast wdrożenia dzisiaj Phobos ma w Stanach Zjednoczonych, w Indiach, w Australii.
Aha. To fajnie, czyli inaczej podchodzicie, czyli najpierw chcecie podbić świat, żeby przyjść potem do Polski.
Wierzymy dzisiaj w to, że absorpcja technologii w medycynie na, w świecie ma swoje różne ograniczenia i myślimy o tym w kategoriach takich, że w Polsce zaufanie do technologii w świecie psychologicznym jest niewielkie i to jest fakt. Tutaj dam Ci bardzo ciekawy przykład, to jest technologia budowania skupienia pacjenta poprzez technologię E M D R, czyli na, na pewno słyszałeś o tym, to jest to słynne ruszanie palcem przed głową.
Mhm. Tak.
No i na przykład w Niemczech, gdzie też mamy wdrożenia, jest to już posunięte do takiego poziomu, że są specjalne urządzenia, które wspierają ten proces. To są światła, dźwięki, różnego rodzaju elementy i tam są terapeuci, którzy są wyspecjalizowani całkowicie w E M D R-ze, tak, w budowaniu tego, tej, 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 tej koincydencji tych dwóch półkul mózgowych.
Super.
Natomiast w Polsce E M D R ciągle jest ciekawostką, tak? To jest ciągle, jest niewielu terapeutów, którzy przeszkoli, zostali przeszkoleni.
Tak, to jest niewielu terapeutów.
I teraz patrząc na to z perspektywy tej ekspansji globalnej, my też widzimy jakby, no bo nie jesteśmy jedyną rybką na tym rynku, że te technologie, które dzisiaj próbują robić podobne rzeczy do nas, czy tudzież robią podobne rzeczy do nas, no, no mocno koncentrują się na rynkach rozwiniętych, to znaczy na tak, gdzie technologia medyczna jest już w jakimś poziomie, na dużo wyższym poziomie jakby digitalizacji niż na przykład w Polsce, chociaż ja nie chcę przez to powiedzieć, że my jesteśmy gdzieś w ciemnym lesie, bo to nie jest prawda.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast w tym świecie terapeutycznym i psychologicznym Kiedy rozmawiamy z terapeutami na temat tego rozwiązania, widzimy dużo większe zrozumienie w rozumieniu takim, że oni wiedzą, czym jest V R, że to faktycznie może pomóc. Jakby ich absorpcja świat, świata cyfrowego na co dzień w ich pracy jest znacznie wyższa, w związku z czym dużo łatwiej się nam po prostu rozmawia.
Super.
Więc udało nam się wdrożyć to w Stanach Zjednoczonych, w Kalifornii, w jednej z klinik. Mamy kilka wdrożeń w Niemczech i w Wielkiej Brytanii, w Indiach i w Australii.
No,
W tej chwili podpisuję umowę na pierwsze wdrożenie w Republice Południowej Afryki na przykład.
super, super.
Mamy też dwa wdrożenia w Polsce, które właśnie za-, zaczęliśmy i to bardzo nietypowe, ponieważ jednym z nich jest, jest klinika mindfulnessowa, która sku-, koncentruje się w ogóle na mindfulnessie, a druga, i to jest bardzo ciekawe, to jest klinika chirurgiczna chorób męskich, gdzie mamy taki problem, że na przykład pacjenci obawiają się różnych rzeczy związanych z zabiegami w tej sferze i e, potrzebują na przykład relaksacji przed danym zabiegiem, albo potrzebują na przykład wyobrazić sobie jakieś bezpieczne miejsce, które, o których mogą myśleć, żeby oddalić swoje myśli na przykład od operacji, co jest bardzo, mm, że tak powiem, potrzebne, ponieważ napięcie mięśniowe utrudnia później zabieg, e, narkozę i tak dalej.
Tak.
Więc widzimy, że nie tylko taki czysty proces terapeutyczny wymaga takiego wsparcia, ale też różne inne procesy, które są skoncentrowane na rzeczach okołopsychologicznych albo powiązane z psychologią, również mają absorpcję tego typu technologii.
Super, no to w-, w-, widzę dużą, dużą przyszłość przed tego rodzaju produktami po tym, co mówisz, bo tak naprawdę widać, że, że ten V-, V R może zastąpić wiele tematów, nie tylko w psychologii, ale także w innych działaniach, w medycynie faktycznie przed operacją, po operacji pomóc człowiekowi wyjść z choroby, przyzwyczaić się do chodzenia, zaakceptować na przykład, że inaczej wyglądam, nie wiem, już po operacji twarzy czy czegoś takiego. Jest fantastyczne.
To, co jest ciekawe i to myślę, że warto wspomnieć, to jest to, że my jakby wchodząc z tym, wychodząc z tym do klinik, wyciągnęliśmy bardzo duży wniosek ze strony naszych konkurentów. Otóż większość tego typu narzędzi, które funkcjonują na rynku, wymaga od terapeutów zakupu okularów V R. Dla większości rynków jest to duży problem i on nie wynika z ceny jednostkowej urządzenia, która kosztuje powiedzmy od tysiąc, od ośmiuset do tysiąca dwustu dolarów, tylko ilości jakby amortyzacji tego sprzętu.
Tak.
To znaczy ci pacjenci zrzucają to z głowy, bo się boją, to się uszkadza, ma swoje problemy, musi być szybkie, szybko włączane, więc my wymyśliliśmy metodę obejścia, to znaczy my wykorzystujemy telefon komórkowy pacjenta pracujący w trybie V R, ponieważ każdy, każdy telefon je posiada, i komputer terapeuty, który po prostu łączy się poprzez...
Super. Ma. Super, czyli uprościliście, ograniczy-, odrzuciliście wszystkie potencjalne ograniczenia technologiczne, także finansowe.
Tak, tak, to jest koszt tego, tego plastiku, który tutaj się znajduje, to jest trzydzieści złotych.
No tutaj to fantastyczne.
Więc e, nie jest to żadna bariera dla żadnego terapeuty, żeby wydać trzydzieści złotych. My zresztą dzisiaj na etapie wdrożeń pilotażowych, ponieważ wszystkie te wdrożenia, o których powiedziałem, po prostu je dajemy.
Dajecie też.
Jesteśmy w trakcie procesu certyfikacji urządzenia medycznego, e, więc nie możemy dzisiaj komercyjnie tego sprzedawać do terapeutów.
Mhm.
Aczkolwiek również mogę powiedzieć, że mamy zainteresowanie ze strony dużych firm, gdzie wybrane scenariusze naszego, naszej aplikacji mają służyć do szkoleń pr- pracowników.
Super.
Więc um, chcę po prostu powiedzieć o tym, że um, ta, ta bariera kosztowa jest przez nas pokonana, plus osiągnęliśmy ciekawy efekt, ponieważ jeżeli pacjent zakłada swój telefon na głowę, i w jego głowie istnieje mniejsza chęć na przykład do zrzucenia go z głowy, bo ma z tyłu głowy, że to jest jego, jego sprzęt. W związku z czym to jest istotny, istotny argument. Dodatkowo cała sfera technologiczna jest oparta o aplikację webową, czyli nie trzeba instalować żadnej aplikacji. Jest, połączenie pacjenta z terapeutą jest w pełni anonimowe, więc jedyny pacjent, co musi zrobić, to wpisać stronę, gdzie pojawia się miejsce do wpisania sześciocyfrowego kodu, który generuje terapeuta na swoim komputerze.
Kodu.
Pojawia się ekranik, tak jak na YouTubie, włączamy tryb V R i zakładamy na głowę. Tutaj nie ma żadnej rejestracji. Rejestruje się jedynie terapeuta i my nie czytamy w ogóle danych medycznych tego, tego pacjenta, więc dla tych um, terapeutów to też jest bardzo duża wartość, bo to jest anonimowe.
No tak, bo to jest też całe bez, bezpie-, bezpieczeństwo danych.
Tak.
Słuchaj, to fascynujące. Bardzo dziękuję Ci za dzisiaj, za spotkanie. Dużo się dowiedziałem na temat przyszłości psychologii, psychiatrii, moich lęków, a także mojej teściowej. Dziękuję bardzo. Dzisiaj dyskutowaliśmy na temat tego, co można zrobić z V R-em, w jaki sposób można przy pomocy nowych technologii mieć lepsze życie w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.